Boisko dla Jedynki. Tak nazywa się projekt. Ale trzeba pamiętać o jednym. To nie jest boisko tylko i wyłącznie dla szkoły. To jest e, projekt ogólnodostępny. Boisko, które będzie dostępne dla wszystkich, dla każdego mieszkańca Radomska. Oczywiście pewnie e, wyobrażam sobie, że najczęściej korzystać z niego będą mieszkańcy osiedla, na którym e, zostałoby wybudowane, ponieważ jest to duże osiedle, duże, dużo bloków, dużo mieszkańców, więc dużo chętnych do uprawiania sportu. Ale to tak e, może nie na marginesie, bo to ważna rzecz. E, przechodzimy do kolejnej e, części programu. Teraz będziemy podziwiać dzieci trochę mniejsze i na scenę zapraszam Amelię Piosik i Oliwię Dalecką. Proszę bardzo. Które zaśpiewają, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, piosenkę Violetty Te Creo. Zgadza się? Zapraszam.
Będzie muzyka do tego?
Mhm.
A skąd wiesz? Skąd wiesz? Skąd wiesz?
Tak.
No to też nie grają.